Jest taka modlitwa, taki werset codziennie odmawiany przez wszystkich, którzy posługują się, modlą się liturgią godzin na zakończenie dnia. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Kończę cały dzień, powierzam się Panu Bogu. Mam spokojne sumienie, w każdym razie staram się o takie. Mogę być może nawet odejść, jestem gotowy. Mogę odejść z tego świata. Zamykam oczy, zasypiam, potem się budzę i tak dalej. I tak w kółko, dzień za dniem, noc za nocą. Czy to jest czuwanie? Jeżeli w nocy przyjdzie Pan Jezus, no to w zasadzie to dobrze. Niech przychodzi, bo na to czekam. Jestem przygotowany. Jak będę spał, a On przyjdzie, no to dobrze, to niech przychodzi. Mówię to po to, żeby spróbować jakoś zniuansować, rozróżnić dwie rzeczy. Czuwanie i bycie przygotowanym. Bo wydaje mi się, że to nie musi to oznaczać tego samego. Czuwać, a być przygotowanym. Popatrzmy na Ewangelię. Wszystkie panny zasnęły. I te roztropne, i te drugie. Ale nie wszystkie były tak samo przygotowane. Wydaje się, że wszystkie przestały czuwać. Natomiast myślę, że czuwanie nie musi oznaczać tego w takim potocznym rozumieniu tego słowa, takiego nieustannego napięcia, ciągłego rozmyślania, no, na przykład o końcu świata. Zbliża się koniec roku liturgicznego, więc te Ewangelie będą właśnie takie mówiące o czuwaniu, o powtórnym przyjściu Pana Jezusa. Niekoniecznie musi to oznaczać właśnie takiego ciągłego, no właśnie, czekania, czuwania, takiego napięcia, bo chyba tak byłoby dosyć trudno nam żyć. Wydaje się, że raczej chodzi o jakiś taki rodzaj, ja bym tak to nazwał, doglądania, przypilnowania swojego życia. Bo nie da rady, tak myślę, czuwać w takim rozumieniu, że nieustannie wypatruję, nieustannie jakby mam otwarte oczy, że nawet na chwilę tego oka nie zamknę, nie przysnę i tak dalej. Raczej Czuwanie w takiej konkretnej sytuacji, wrażliwość na daną chwilę, czy powiedzmy, czy Ewangelia w tym konkretnym momencie, w tym, czym się zajmuję, co mnie spotyka, czy ta Ewangelia działa w moim życiu, czy Ewangelia pracuje we mnie. Co wtedy, kiedy ta czujność, to doglądanie jakoś słabnie? Wtedy wydaje się, że właśnie kluczową rolę odegra to, w jaki sposób ja jestem przygotowany. Jak się zabezpieczyłem, co przygotowałem na trudne chwile, jakie mam duchowe zasoby, jak zbudowałem moją wiarę, na czym ją zbudowałem, co z moim, nie wiem, kręgosłupem moralnym i tak dalej. To jest to przygotowanie. I żeby być przygotowanym, potrzeba nam roztropności i potrzeba nam mądrości, bo przygotować trzeba się dobrze. Niemądre panny byłyby pewnie tymi, które pewnie przenieśmy to w ogóle, te wszystkie panny pewnie reprezentują nas wszystkich, cały lud Boży, reprezentują Kościół. Czyli pewnie te niemądre to byłyby te, które są owszem we wspólnocie wierzących, ale jakoś, no nie wiem, czy to nie będzie za mocne słowo, ale jakoś słabo odczytują pewne zobowiązanie, jakoś słabo rozeznają swoje powołanie. Być może jest tam jakiś rodzaj lekkomyślności, jakieś lekceważenie, beztroska, może jakiś kryzys wiary, może brak perspektywy, trudno powiedzieć, ale jest tam jakaś inna jakość, którą trzeba byłoby zmienić. Brak właśnie tego przygotowania. I ta mądrość, no, jakoś jej tam brakuje, a wydaje się, że to jest kluczowe. Pierwsze czytanie, Księga Mądrości właśnie. Nie przez przypadek to pierwsze czytanie i Ewangelia są zestawione dzisiaj ze sobą. Mądrość jest wspaniała i nie więdnie. Jak sobie popatrzyłem w greckie znaczenie słów, które tam są użyte, to mówi się, że ta mądrość jest olśniewająca, jest światłem właśnie. Tam jest użyte słowo lampra, czyli ta mądrość jest jak światło gwiazd, jak lampa oświetlająca drogę. I co więcej, to światło ukazuje mi, pokazuje mi, jaka ta droga jest, w jakim stanie jest ta droga. Mądrość jest wspaniała, nie więdnie, jest piękna, olśniewająca, niewiędnąca i tak dalej, i tak dalej. Potrzebujemy mądrości, ale skąd ją brać?
Znowu Księga Mądrości. Myślę, że warto rozważyć przyjęcie takiej postawy. Ci łatwo ją dostrzegą, to znaczy mądrość, którzy ją miłują. Ci ją znajdą, którzy jej szukają. Uprzedza bowiem tych, co jej pragną, wpierw dając się im poznać. Popatrzcie, wydaje mi się, że jak sobie postawię pytanie, czy jestem mądry, to jest takie ryzyko, czy mam mądrość, to jest takie ryzyko, że mogę odpowiedzieć, ok, to mi wystarczy, jestem wystarczająco mądry. Albo nie, nie jestem mądry. Jestem jak ta panna, jedna z tych pięciu nieroztropnych. Wydaje się, że trzeba pójść jakoś dalej, jakoś inaczej, głębiej. I odpowiedź jest w tym fragmencie dokładnie, który przeczytałem. Wydaje się, że warto sobie zadać pytanie o to właśnie, czy ja mądrości pragnę, czy jej szukam, czy jej miłuję, bo wtedy dostrzegę ją, znajdę ją, mądrość będzie mnie jakoś uprzedzać. To nie jest taka rzeczywistość, wydaje się, stała, dynamiczna, że po prostu jestem mądry raz na zawsze, na wszystkie możliwe sytuacje, jakie mnie w życiu spotkają. Wydaje się, że nie, że ciągle tej mądrości trzeba nabywać, nabierać, szukać jej, pragnąć, przede wszystkim miłować. I módlmy się właśnie dzisiaj szczególnie dla nas o mądrość. Amen.